E, witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Dzisiaj tu ponownie odwiedzam hodowcę w Czechach, pana Tomasza Hanzel. Witamy wszystkich kolegów.
Dzień dobry.
Zaprezentujemy Wam kilka samiczek rozpłodowych, bo ostatnio prezentowaliśmy na filmikach samczyki. Pominęliśmy płeć piękną. Hodowcy pytali, jakie samiczki, i pokażemy. Tutaj w ręce pan Hanzel prezentuje pierwszą samiczkę. Przed chwilą ją trzymałem w ręce. Dziewczyna jest kapitalnej budowy, przepiękna. Zaraz Wam powiem, co to za samiczka. Jej numer to sześćdziesiąt sześćdziesiąt siedem z dwudziestego roku. I jest to po samcu oryginał Lubomir Kubaczek. Tu mamy od niej rodowód od tej samiczki. Ojciec to jest syn Blutoni, czyli dziadek to jest Blutoni. Złoty medal, zwycięzca złotego medalu od Kuba, Lubomira Kubaczka, a druga strona oryginał Engels, Jos and Jules z gołębi tutaj Argenton, Imbret w ogóle na Argenton widzę z dwóch stron. Samiczka wygląda o pstra, może ten kolor pstry z Engelsów złapała, ale budowy, mięśnie, fantastyczna dziewczyna. Jest noc, więc oczy nie pokażemy, ale plecka. Miałem ją w ręce, przepiękny gołąbek e, rozpłodowy. Coś więcej pan o niej powie, o tej samiczce, co z niej się udało wychować już, bo już jest, długo jest u pana w hodowli?
Pięć lat. Pięć lat.
pięć lat, czyli od samego początku, tak?
Tak, tak. E, to jest jedna z moich základních e, samic rozpłodowych.
Jedna z podstawowych samic rozpłodowych. Ok, także jedna z podstawowych samic rozpłodowych. Dobrze, będziemy prezentować kolejne. Tu mamy drugą samiczkę, zaraz pan Tomasz nam ją zaprezentuje. Tu mamy kolejną samiczkę z rozpłodu. To jest także oryginał od kolegi Lubomira Kubaczka i jest to gołąb z jednej strony oryginał Hardy Kruger, Brek Hardy, jest ojciec. Jest też jej ojciec jest też ojcem szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, trzeciego narodowego asa dwa tysiące osiemnaście. Aha, można zobaczyć tutaj plecy. Ciemna samica, może będzie o, lepiej tak widać. Także to jest, jeśli chodzi o jedną stronę, to jest oryginały od Hardego Krugera, a z drugiej strony Lubomir Kubaczek, e, inbred na Blutoni, czyli znowu e, ojcem, dziadkiem tego gołębia jest Blutoni, olimpijczyk Lubomira Kubaczka, parowany na e, na swojego, na swoją e, siostrę, bo to Blue Tony jest synem Toni, a Toni jest też ojcem, czyli z drugiej strony jest inbred linii Blue Tony. E, pan coś więcej powie o tej samiczce?
Tak jest, je w rozpłodu už pięć lat, to znamená, že se po ní docela intenzivně odchovávají holoubata.
pięć lat już jest w rozpłodzie intensywnie i, i są gołąbki do lotu u siebie i na wspólne gołębniki wysyłane, tak?
Tak, tak, tak.
I tam, co kojarzę, po niej właśnie jest ta taka ciemna samiczka młoda.
Tak, jest tam.
Bo tak kojarzę, cośmy ostatnio oglądali, że taka ciemna, ciemna dziewczyna po niej jest.
Tak, taka sama.
Taka sama jak mamusia. Także tutaj mamy kolejną samiczkę o numerze sto dziewięćdziesiąt osiem. Oryginał od Kosuba Milan. Jest to samiczka oryginał linia Derau Sablon. Jeśli chodzi o jej ojca, to jest Derau Sablon, gołąbek, który był pierwszym olimpijskim gołębiem w kategorii E na Czeską Republikę i pierwszym olimpijski wynik w kategorii I na Czeską Republikę. Tata od tej samiczki. Między innymi miał takie konkursy jak pierwszy z osiemset pięćdziesiąt dziewięć kilometrów, trzeci z dziewięćset siedemdziesiąt trzy, pierwszy z siedemset sześćdziesiąt dwa, pierwszy z osiemset pięćdziesiąt dziewięć kilometrów. Także to jeśli chodzi o tatę. A jeśli chodzi o mamę, sześćdziesiątka dwójka, też Kosuba Milan, też Derau Sablon i samiczka, mama tego, tej samiczki miała dwadzieścia jeden tysięcy kilometrów przeleciane za żywot, za swój karierę lotową. Także gołąbek z, z długiego dystansu po dwóch lotnikach. Także z tego, co pan uchował z tej samiczki?
Z tej samice mám holubici třicet osm, to je nejvýkonnější holubice moje.
Najlepsza sami, najlepsza trzydzieści, trzysta osiem, tak?
třicet osm.
trzydzieści osiem.
třicet osm, nejvýkonnější holubice.
Jeśli chodzi o wyczyn, tak? Mhm. Także po, po nich, tych samiczkach oczywiście też są młode, te jesienne odchowane, e, odchowane, dostępne.
Tak.
Także na długi dystans jak znalazł. E, tutaj mamy kolejną samiczkę, numer trzysta siedemdziesiąt siedem z dwudziestego trzeciego roku. Jeśli chodzi o pochodzenie tej samiczki, to z jednej strony wywodzi się z gołębi Golden Prince od Gino Klike. Golden Prince raz bez Super Pirat. Dziad, pradziadek to jest B siedemnaście dwadzieścia trzydzieści trzy dwieście pięćdziesiąt dwa i Bulki, Bulk Heremans, a z drugiej strony Gaby Van den Abele, Linia Gaby Van den Abele gołębi. <clears throat> Oba są od hodowcy Cisak, Cis, Cichak.
Čihák.
E, I tutaj pan Tomasz mówił bardzo dobrze, z niej w tym roku poleciały młódki. E, zostały po lotach cztery i z czterema konkursami na te pięć lotów.
Tak.
Wszystkie e, bardzo fajnie się spisały, tak?
Tak, tak.
Także bardzo dobry przychówek wydała ta samiczka w tym roku. dwudziesty trzeci rocznik, więc młoda nadzieja na przyszłość. Tutaj mamy kolejną samiczkę rozpłodową z roku dwudziestego trzeciego, sto trzydzieści cztery. Jeśli chodzi o tatę, to tata to jest oryginał Krzysztof Szkolny, Best Kittel, po jego gołąbkach mister Best i Daughter Best Kittel, czyli, czyli Best Kittel jest dziadkiem podwójnym ojca. A jeśli chodzi, także oryginał Krzysztof Szkolny to jest tata. A jeśli chodzi o drugą stronę, to jest linia Derau Sablon na długie dystanse. Samica, która zrobiła sześćdziesiąt dwa konkursy i ponad dwadzieścia jeden tysięcy kilometrów w życiu. I w tym miała dwadzieścia pięć razy konkurs w dwóch procentach. Tu jest na rodowodzie wypisane, także połączenie gołębi Krzysztofa Szkolnego z linią Derau Sablon, pewnie żeby wydłużyć te gołębie i wzmocnić. Także z niej co się udało wychować?
To jsou letošní nová posila do chovu, takže
Pierwsze, pierwsze w tym roku, pierwszy raz były posyłane gołąbki, także tu, tu jest oryginalny rodowód.
tak uvidíme.
Także tutaj mamy kolejną samiczkę z gołębnika rozpłodowego. Jest to samiczka dla koneserów gołębi pod wspólne gołębniki, ponieważ tutaj jeśli chodzi o tatę, jest to oryginał Ganus Family. Ganus Family, jak się ktoś orientuje, to gracze na wspólnych gołębnikach. A tutaj dziadek to jest Final Golden Race Alvara, Alva Algavre. Także tutaj są wypisane wyniki. Co powiem, samiczka taka drobniejsza, ale kapitalnie leży w ręce, kapitalnie ułożona, naprawdę maszyna w ręce. Jeśli chodzi o drugą stronę, to jest Academy Loft. Academy Loft, jakby pan wyjaśnił, bo to u nas hodowcy nie będą się orientować.
To je u nás taková chovná stanice člověka, který skupuje, který, tak, který skupuje holuby z celého světa, hodně na pípě nakupuje gołębie.
Taka stacja, stacja rozpłodowa, nie? To jest taka stacja rozpłodowa od hodowcy, który skupuje gołębie po całym świecie z pipy. I tutaj też jest, jeśli chodzi o tą stronę, wspólnota gołębnikowa Stefl E, też drugi E S O Talent Quattro, czyli też i tu finał, czyli gołębie wspólnogołębnikowe razy Ganus Family, e, z czołowych gołębi Ganusa, e, matka dwudziestego i dziewięćdziesiątego na sto dwadzieścia Tatra Quarty. Nie, to jest ten e, Talent Quattro pewnie. Na wspólnych gołębnikach, ale tak dobrze się nie znam. Tu jest oryginalny rodowód, także tutaj samiczka e, dla koneserów gołąbków pod wspólne gołębniki, bo pan się też chce troszkę bawić wspólnymi gołębnikami, stąd trochę tych gołębi, powiem taki drobniejszy gołąbek, ale kapitalnie ułożony.
Tak, troszkę.
Mi się osobiście bardzo ta samiczka podoba. Tutaj mamy kolejną samiczkę, samiczkę o numerze osiemdziesiąt trzydzieści cztery z dwudziestego roku. I teraz tak, jeśli chodzi o jej ojca, jeśli chodzi o jej ojca, to ojciec był na olimpiadzie w Poznaniu w dwa tysiące dziewiętnastym roku, czyli to już wiadomo, że jest superlotnikiem, skoro reprezentował Republikę Czeską. Był drugi w kategorii Sport C w Czeskiej Republice, pierwszy oczywiście w Sport C w O S, pierwszy w E S O, czyli lotnik, drugi w sporcie G w O S, czwarty w sporcie H, szósty w sporcie D, także e, jeszcze rodzina tutaj dość mocna, bo jest półbratem trzech olimpijczyków, jeśli chodzi o tatę, czyli jakby wyniki w kilku kategoriach. Wywodzi się z gołębi C Werbek razy gołębie Anton i Hilda Reinert z Figo, bo dziadek tam, czyli pradziadek tej samiczki to jest, prapradziadek to jest Figo, a babcia tej samiczki to jest Frida, właśnie z hodowli Reinert. I jest to matką czterech olimpijczyków, czyli babcia jest matką czterech olimpijczyków i lotników S O. A druga strona to są oryginalne gołębie z Gabi van den Abele, dokładniej mówiąc dziadek, pradziadek to jest Rudy od Gabi van den Abele, zero trójka można tu odczytać w rodowodzie, czyli pradziadek to jest van den Abele Rudy i dwukrotnie nawet, czyli oj, matka tego gołąbka jest inbredem na Rudego Gaby van den Abele, Super Romeo, dwa razy wnuczka Rudy i krewna na Blixema. Także to jest ta samica i co się udało z niej wyhodować?
Też już jest pięć roków u mnie w hodowli, także Pięć roków po ní se hodują gołębie. Ča-, část závodního týmu jest.
Czyli, czyli już nie zawodzi, jest wiele lat w hodowli i
Tak, a její, její potomci jsou v závodním holubníku.
w, zawod-, w gołębniku lotowym.
Tak.
Może niedługo już też trafią do rozpłodu jakieś dzieci po, par-, po paru latach, e, wyników.
Tak, teď už.
Także no super pochodzeniem samiczka i takiej mocnej budowy.